Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do takiej prezentacji, a bardziej wrażeń po dłuższym czasie użytkowania MacBooka Pro szesnastocalowego z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Był to pierwszy i ostatni model na Intelu. No i od sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku używam tego komputera jako mój taki poboczny, ale też od września stał się moim takim głównym komputerem do montażu filmów na kanał, ale i nie tylko. No i w tym materiale chciałbym pomówić co nieco o tym sprzęcie. Zapraszam. No i jeżeli chodzi o ten komputer, może ja na początku zacznę od tego, dlaczego akurat zdecydowałem się na ten model komputera, mimo że miałem już do czynienia z architekturą A R M. No i zaczynając, to powiem jeszcze na początku, że ja w dalszym ciągu mam do czynienia z tą nową architekturą, ponieważ jeszcze przed zakupem MacBooka kilka miesięcy wcześniej kupiłem Maca Mini z procesorem M dwa. No i jest to mój w dalszym ciągu jednak główny komputer do montażu, jednakże w chwili obecnej od września właśnie no, głównie montuję jednak filmy na tym MacBooku. No ale wracając do tematu, na początku tego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku szukałem sobie laptopa, tak po prostu, aby w podróż gdzieś tam czasami coś zmontować, czy też obrobić jakieś zdjęcia. No i jakby kierowałem się głównie też ceną, wiedziałem, że chcę MacBooka, ale też no nie zależało mi jakoś na wydajności, uznałem, że to będzie bardzo sporadyczny montaż, no i nie zawsze nawet w cztery K, tak więc uznałem, że MacBook Air jeszcze z procesorem Intela w bardzo dobrych pieniądzach będzie to dobre rozwiązanie. No niestety tak się nie okazało, w zasadzie montaż na tamtym komputerze tam była, z tego co pamiętam, dwurdzeniowa i trójka. No nie było to zbyt dobre połączenie, mieliśmy osiem gigabajtów pamięci RAM, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów dysku. Film na temat tego laptopa pojawił się już na kanale, zatytułowałem go Ostatni MacBook Air na Intelu. Generalnie do prac takich biurowych ten komputer nadawał się w zupełności, jednakże no, jeżeli chodzi o ten montaż wideo sporadyczny, ale jednak, no to wydaje mi się, że tutaj troszeczkę przesadziłem i jakby no MacBook Air to nie była maszyna, na której można było taki montaż uskuteczniać. No a z drugiej strony też trzynastocalowy ekran w podróży, no dla mnie to było jednak troszeczkę za mało. Ja wcześniej jeszcze używałem MacBooka Air z M jeden, którego później sprzedałem, bo uznałem, że laptop nie jest mi tak potrzebny, no i właśnie kupiłem Maca Mini M dwa. Później stwierdziłem, że jednak MacBook to będzie dobre rozwiązanie. Kupiłem właśnie tego Aira na Intelu, po czym po kilku miesiącach go sprzedałem, ponieważ ta moc była dla mnie zbyt mała. No i ekran trzynastocalowy to nie było coś, co mi do końca pasowało pod względem montażu. No i w sierpniu postanowiłem zakupić MacBooka Pro szesnastocalowego z dwa tysiące dziewiętnastego roku z końcówki.
No i kupiłem go między innymi dlatego, bo po pierwsze zapewniał on większy wyświetlacz, co no tutaj jest to zdecydowanie bardziej komfortowa praca w plikach, no i właśnie sam montaż, mamy więcej, po prostu widzimy więcej timeline'u, więcej plików, no i po prostu no jest to wygodniejsze. Druga rzecz, jest to dużo lepszy ekran, w sensie jego rozdzielczość jest, jest większa, bo i sam wyświetlacz jest większy. Mamy fenomenalne głośniki, no ale też coś, na czym mi zależało, czyli po prostu moc. Ten komputer reprezentuje wydajność podobną według moich testów, według takich, można powiedzieć, domowych testów. W żadnym stopniu nie są to jakieś testy przeprowadzone przez specjalistę. Komputer wykazuje podobną moc do podstawowej wersji MacBooka Air z procesorem M jeden, dlatego też jakby wiedziałem, na co się pisze. Oczywiście no tutaj ze względu na to, że jest to jeszcze Intel, no to musimy pamiętać o tym, że ten komputer potrafi się bardziej zagrzać w przypadku renderu filmów. Tutaj będziecie mogli to też zauważyć później na przebitkach. No i w zasadzie e, jestem z niego bardzo zadowolony i myślę, że dokonałem dobrego wyboru. W zasadzie no, zyskałem sporo, sporo rzeczy względem MacBooka Air M jeden, czy też MacBooka Air właśnie na Intelu. No i myślę, że z tej przesiadki mogę być zadowolonym. No a czy warto kupić Intela? No to, to jest no, dosyć ciężka decyzja, zależy do czego. No ja w przypadku pracy, której wykonuję na tym laptopie, moim zdaniem była to dobra decyzja i dobra przesiadka, ponieważ cena używanego MacBooka Pro szesnastocalowego w tej bazowej konfiguracji z procesorem Core i siedem no jakby wniosła mnie mniej niż trzy tysiące złotych, no czyli cena, w której znajdziemy może trzynastocalowego MacBooka Pro z M jeden. Jeszcze jeżeli chodzi w kwestii wyglądu i wykonania, no MacBook Pro reprezentuje wysoki poziom w dalszym ciągu, mimo że już jest to komputer no niemalże sześcioletni. Mamy tutaj wykonaną obudowę z aluminium. Jest to ona podobna do piętnastocalowych MacBooków, do tych ogólnie większych modeli, ale jeszcze w tym starym designie mamy tutaj klawiaturę nożycową. Apple powróciło w tym MacBooku właśnie do tego starego stylu klawiatur, no i to wyszło oczywiście na plus, ponieważ ona no nie jest w zasadzie awaryjna. Ten komputer ma już kilka lat, ja go kupiłem z drugiej ręki, no i tutaj z tą klawiaturą nic się nie dzieje. Dodatkowo mamy oddzielony przycisk Escape oraz oddzielnie przycisk Touch I D, w którym mamy właśnie czytnik linii papilarnych, który jest naprawdę dosyć szybki. Jak możecie to nawet teraz zauważyć, gdy zablokuję sobie komputer, wystarczy, że przyłożę sobie palec. No nie zawsze to działa za pierwszym razem, musimy po prostu ten palec położyć w konkretnym miejscu, ale ogólnie komputer odblokowuje się dosyć szybko, klawiatura jest podświetlana, jest bardzo wygodna do pisania. Jeszcze ten pasek Touch Bar, coś co dla mnie było nowością. No i powiem Wam szczerze, że on jest fajny, w niektórych momentach może się gdzieś tam przydawać, jednakże chyba byłem bardziej zwolennikiem po prostu zwykłych klawiszy, które no, powróciły do MacBooków Pro w przypadku modeli czternasto- i szesnastocalowych właśnie już na układach A R M od Apple. Jeżeli chodzi o budowę, mamy do dyspozycji cztery porty U S B typu C obsługujące Thunderbolt trzy, dodatkowo złącze słuchawkowe, gigantyczny gładzik i ekran, który ma naprawdę minimalne ramki w porównaniu do MacBooka Air, no są one jeszcze węższe. Oczywiście no, nowe MacBooki Pro mają jeszcze lepsze, jeszcze węższe te wyświetlacze, ale mają na przykład notcha, tutaj tego notcha nie mamy, co może być pozytywnym aspektem. Na bokach klawiatury po lewej i po prawej stronie mamy głośniki, mamy tutaj ogólnie układ sześciu głośników, co naprawdę czuć i powiem Wam szczerze, że posiadając na przykład jakiś mały głośnik pokroju J B L Go cztery, no myślę, że nie potrzeba tutaj używać tego głośnika do-, przy tym laptopie, wystarczy nam to, co mamy wbudowane po prostu w MacBooka Pro. Jeżeli chodzi o rozmiary i wagę, no to zaczynając od wagi, komputer waży równe dwa kilogramy, tak więc musimy mieć to na uwadze. Ja to brałem pod uwagę, dlatego też nie sprawiło mi to problemu, a ten ekran, który zyskałem, jest to naprawdę świetne rozwiązanie. Jeżeli chodzi o wysokość, no to komputer ma standardową bryłę, nie mamy tutaj klinu jak w przypadku MacBooka Air z M jeden, czy też po prostu starszych MacBooków Air. Mamy tutaj jednolitą bryłę, no i jest ona równa w, czy to na początku, czy to jakby na, na końcu samego komputera. Tak więc wysokość wynosi jeden przecinek sześćdziesiąt dwa setnych centymetra, szerokość jest to nieco ponad trzydzieści pięć centymetrów, głębokość jest to niecałe dwadzieścia pięć centymetrów. No tak więc komputer jest w tej kategorii jakby większych, no ale on był też przeznaczony jakby dla świadomych profesjonalistów i dla osób, które wiedziały, czego szukają. Ja jestem zadowolony z jego wagi, mam tutaj pokrowiec, którego używałem z MacBookiem Air trzynastocalowym, no i akurat MacBook Pro szesnaście mieści się w nim na styk, tak więc no fajnie, bo nie musiałem sobie wymieniać pokrowca, co gdzieś tam może się wiązać z jakimiś dodatkowymi kosztami. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, no to mamy tutaj ekran Retina wykonany w technologii I P S. Jego rozdzielczość jest to trzy tysiące siedemdziesiąt dwa na tysiąc dziewięćset dwadzieścia pikseli. No i zagęszczenie to jest dwieście dwadzieścia sześć punktów na cal. No i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jest to bardzo dobry ekran. Nie widać tutaj poszarpanych krawędzi. Jego używanie jest to po prostu czysta przyjemność. Mamy dosyć wąskie ramki. Natomiast jeżeli chodzi o jasność, wynosi ona pięćset nitów. Mamy również szerokie pole widzenia. Mam tutaj na myśli standard D C I P trzy, technologię True Tone oraz częstotliwość odświeżania na poziomie sześćdziesięciu herców. Tak więc jeżeli chodzi o ekran, no to on też odstaje od najnowszych MacBooków Pro, ponieważ tam mamy ekran ProMotion, który ma sto dwadzieścia herców, tutaj mamy jeszcze sześćdziesiąt, no ale mi po przesiadce z MacBooka Air nie sprawia to żadnego problemu. Jeżeli chodzi o specyfikację, no to tutaj jest dosyć ciekawie, ponieważ mamy tutaj jeszcze układy od Intela. No i w podstawowej wersji mieliśmy sześciordzeniową i siódemkę dziewiątej generacji. Dokładny model, z tego co pamiętam, jest to i siódem dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt H o bazowym taktowaniu dwa i sześć dziesiątych gigaherca.
a w Turbo Boostie do czterech i pół. Procesor jest to właśnie sześciordzeniowa jednostka, ma on dwanaście megabajtów pamięci L trzy. Mamy jeszcze dostępną konfigurację z ośmiordzeniową i dziewiątką, e, która po prostu jest niżej taktowana w podstawowej częstotliwości, ale później po prostu mamy Turbo Boost do nawet pięciu gigaherców, tak więc no to już no, w dalszym ciągu jest to wydajna maszyna. W podstawie mamy szesnaście gigabajtów pamięci RAM, również u mnie znajduje się tyle tej pamięci. Mamy do dyspozycji różne dyski, również podstawowy jest to pięćset dwanaście gigabajtów dysku S S D N V M E. No i będziecie mogli to zauważyć tutaj według aplikacji Blackmagic. Mamy tutaj odczyty na poziomie dwa tysiące sześćset i zapisy na podobnym poziomie dwa tysiące sześćset, siedemset na sekundę, tak więc no jest to satysfakcjonująca w dalszym ciągu szybkość i nadaje się tutaj do pracy z dużymi plikami. Jeżeli chodzi o, o układ graficzny, mamy tutaj dwie karty graficzne zintegrowaną, czyli Intel U H D Graphics sześćset trzydzieści lub możemy mieć właśnie kartę dedykowaną. No i w podstawowej wersji mamy tutaj Radeona pięć tysięcy trzysta M. No jest to karta, która ma cztery gigabajty swojej własnej pamięci. No i w zasadzie jeżeli używamy laptopa na ładowarce, no to tutaj ona będzie aktywna. Jeżeli odłączymy ją sobie, no to komputer przełączy się na właśnie tą zintegrowaną kartę graficzną. Jeśli chodzi o wydajność, no to suche parametry mogą nie do końca pokazywać wydajność tego komputera. Oczywiście układy A R M są wydajniejsze. Ja swoimi słowami mógłbym powiedzieć, że jest to maszyna wydajnościowo zbliżona do podstawowej konfiguracji MacBooka Air z procesorem M jeden i z ośmioma gigabajtami pamięci RAM. Dlaczego tak uważam? Ponieważ czasy renderu moich filmów właśnie są podobne jak w przypadku tego MacBooka Air. Również testy syntetyczne w Geekbenchu no, wypadają po prostu podobnie. Widziałem, to po prostu grafika jest troszeczkę mocniejsza, co gdzieś tam może się przydać przy renderowaniu materiałów. No i jeżeli chodzi o takie moje zastosowanie, będziecie mogli tutaj to zauważyć na przebitkach. Renderowałem e, odcinek dotyczący recenzji Note'a dwadzieścia po roku użytkowania. Final Cut Pro eksport trwał, z tego co pamiętam, niecałe czternaście minut. Renderowany obraz było to cztery K trzydzieści klatek z Z V E dziesięć od Sony. No i mamy tutaj bitrate na poziomie stu megabitów, tak więc no też nie jest to aż tak ciężki materiał. No i ten komputer poradził sobie z wyrenderowaniem, z tego co pamiętam, chyba osiemnastominutowego odcinka. Plik wynikowy to jest około dwunastu gigabajtów.
W niecałe czternaście minu-, minut. Dla mnie to jest wynik satysfakcjonujący. Oczywiście my musimy pamiętać o tym, że komputer podczas tego procesu dosyć mocno się nagrzewa. Tutaj według aplikacji iStatica odnotowałem temperatury powyżej siedemdziesięciu stopni na rdzeniu, również to będziecie mogli zauważyć. Użycie pamięci RAM jest to w okolicach dwunastu do trzynastu gigabajtów, no to już zależnie gdzieś tam od projektu i od ilości otwartych po prostu, em, aplikacji. Jednakże jeżeli chodzi o, o render, no to odbywał się on dosyć sprawnie. Również trzeba pamiętać, że MacBook Pro ma dwa wentylatory, przez co gdy po prostu dokonujemy takich poważniejszych zadań, typu właśnie ten render, no to musimy pamiętać o tym, że one się uaktywnią, no i są stosunkowo głośne i jakby to, to jest aspekt, który, no, no, którego nie przeskoczymy, są one słyszalne. I również myślę, że warto zaznaczyć, że do takiej ciężejszej pracy jednak warto podłączyć ładowarkę, pomimo tego, że bateria tutaj ma pojemność stu watogodzin, wytrzymuje w dalszym ciągu dosyć dobrze. Mój egzemplarz ma nieco ponad trzysta pięćdziesiąt cykli ładowania, to jednak przy montowaniu, przy renderowaniu filmów, no ta bateria potrafi zejść dużo szybciej, tak więc raczej montować możemy sobie tutaj na baterii, ale render raczej, y, myślałbym o tym, żeby podłączyć ten komputer do ładowarki. Chodzi natomiast o, y, tutaj eksport zdjęć z Lightrooma, również, y, były to zdjęcia z Sony Z V dziesięć w dwudziestu chyba sześciu megapikselach, zarówno rawy, jak i J P G. Komputer renderował to dosyć sprawnie, eksportował w zasadzie. No ja też używam Canona R sześć i, i tam również nagrywam w cztery K trzydzieści klatek. No tutaj nie używam też korekcji kolorów. Myślę, że to by mogło już sprawić gdzieś tam problem dla tego komputera, ale właśnie materiał w bitrate około stu pięćdziesięciu megabitów jest jeszcze bez problemu akceptowalny przez ten komputer. Jeżeli chodzi natomiast o tutaj maksymalne ustawienia mojego głównego aparatu, czyli tej R sześć, no to z tego co pamiętam cztery K sześćdziesiąt klatek. Dodatkowo możemy sobie tutaj nałożyć C-Loga bezpośrednio z aparatu, no i bitrate wtedy wynosi około chyba trzysta mega na sekundę. No to powiem Wam, że nie testowałem tego tutaj na tym szesnastocalowym MacBooku, ale y, sprawdzałem taki materiał na Macu Mini z procesorem M dwa i ośmioma gigabajtami pamięci RAM. No i w Final Cutie ten podgląd jest już na takim etapie, że się zacina. Da się to montować, jednakże no, no trzeba pamiętać, że to już są gigantyczne pliki i zapchanie dużej karty pamięci, e, która musi być odpowiednio szybka. No przy takim bitrate jest to kwestia kilkunastu może minut, tak więc też no, ja nie korzystam z takich wysokich ustawień. Jeżeli chodzi o multimedia, no to mamy tutaj klawiaturę powróconą tutaj do klawiatury nożycowej. Jest ona bardzo wygodna w pisaniu i dodatkowo jest podświetlana w kilku trybach. Mamy właśnie ten pasek touchbara, na którym możemy między innymi robić podgląd właśnie naszych materiałów, które gdzieś tam czy to oglądamy, czy to po prostu renderujemy. No w zasadzie no nie jest to coś, do czego ja jestem bardzo mocno przekonany. Używam go sporadycznie, w zasadzie uważam, że jednak przyciski byłyby lepsze.
Jednakże ma kilka takich rozwiązań, które mogą być przydatne, czy też po prostu użyteczne. Jeżeli chodzi o gładzik, no to ma on technologię Force Touch, czyli jest to po prostu płytka, której no nie jesteśmy w stanie fizycznie nacisnąć, tylko mamy tutaj taką haptyczną wibrację. No coś, co znane jest w MacBookach już od wielu, wielu lat. Jeżeli chodzi o kamerę, mamy tutaj kamerę FaceTime, która ma rozdzielczość siedemset dwadzieścia p. No i to jest trochę wstyd, że w laptopie z dwa tysiące dziewiętnastego roku w takim budżecie, ponieważ bazowa wersja, z tego co pamiętam, kosztowała około dwanaście tysięcy złotych. No mieliśmy kamerkę, która obsługiwała tylko siedemset dwadzieścia p. Mamy cztery porty U S B typu C z obsługą Thunderbolt. Z tego co pamiętam, możemy sobie podłączyć tutaj do dwóch wyświetlaczy sześć K. No ale warto wspomnieć, że wtedy jednak komputer wchodzi na te wysokie obroty i tutaj będą te wentylatory słyszalne, będzie też po prostu wyższa temperatura. Warto zaznaczyć, że mamy właśnie tutaj głośniki, jest to sześć głośników, no i one grają naprawdę przefantastycznie i są to w chwili obecnej no, najlepsze głośniki, z jakimi się spotkałem w laptopie i tutaj no jakby nie miałem do czynienia z nowym MacBookiem Pro szesnastocalowym, aby to porównać, ale te tutaj są po prostu fenomenalne. Mamy również mikrofony. Apple się chwali, że są to mikrofony klasy studyjnej. No w zasadzie tutaj no, nie miałem potrzeby używania dodatkowego mikrofonu podczas jakichś rozmów, tak więc ten aspekt mogę z deczka pominąć. Jeżeli chodzi o obudowę, fajnie się ona prezentuje, jest no, ładnie wykonany ten laptop, dodatkowo jest dosyć cienki, te nowe MacBooki Pro jednak odznaczają się tym, że są no, delikatnie grubsze. Jeżeli chodzi o Touch I D, jak pokazywałem Wam właśnie na początku tego odcinka, działa ono naprawdę dosyć szybko. Jak widzicie, możemy sobie po prostu nasz komputer odblokować. To również może wpłynąć na wygodę użytkowania. Warto zaznaczyć, że matryca jest tutaj błyszcząca i wszelakiego rodzaju odciski palców będą od razu widoczne, tak więc no, no to jest standard w MacBookach do pewnego momentu, bo w chwili obecnej już możemy sobie wybrać, czy chcemy po prostu dopłacić do szkła nanostrukturalnego, które po prostu będzie eliminowało odciski palców, czy też właśnie odbicia na, na ekranie. No więc no to jest fajne, fajne rozwiązanie w tych nowych modelach. No i czy, podsumowując już w sumie ten komputer, czy ja jestem z niego zadowolony po tym już prawie pół roku użytkowania? Jak najbardziej tak, pomimo że jest to w dalszym ciągu Intel. No i tutaj musimy pamiętać o tym, że on za jakiś czas straci wsparcie. W chwili obecnej ja mam tutaj zainstalowany macOS Sonoma, no ale bez problemu komputer będzie można, czy można w zasadzie zaktualizować do najnowszego macOS Sequoia, jednakże ja tego nie robiłem, ponieważ no jest to w moim przypadku jeszcze główna maszyna, No i też, też jakby no nie zależy mi w chwili obecnej na tym. Natomiast jeżeli chodzi o aktualizację, myślę, że jeszcze za rok na pewno komputer będzie wspierany, czyli poza Sequoią dostanie jeszcze jedną aktualizację. Natomiast jeżeli chodzi o, o jego wydajność, ona w dalszym ciągu mnie zadowala. W zasadzie no, dostałem to, czego oczekiwałem, zależało mi na większym wyświetlaczu w porównaniu do MacBooka Air, fajniejszej wydajności, po prostu komputer działa płynnie, nie krztusi się pod wpływem właśnie tutaj renderu czy pracy z plikami cztery K. No i po prostu jest bardzo dobry pod względem użytkowym. Bateria, która jest no, przeciętna, ale też nie jest dla mnie problematyczna. Mamy tutaj bardzo dobre głośniki, bardzo wygodną klawiaturę. Fajny jest ten touchbar, jednakże no, to nie jest rozwiązanie, które gdzieś tam no, mi do końca pasuje. Ale mamy cztery porty, no to też może być gdzieś tam po prostu wygodne. Ładowarka zestawu ma dziewięćdziesiąt sześć watów, dość szybko ładuje ten komputer. No i w zasadzie no, mógłbym opisać ten komputer raczej w takich superlatywach, biorąc też pod uwagę aspekt ceny. Ja za niego zapłaciłem, z tego co pamiętam, niecałe trzy tysiące złotych w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i myślę, że to była cena taka adekwatna i, i dobra po prostu. Mimo że jest to w dalszym ciągu Intel i dużo osób patrzy na to z perspektywy, że no raczej już tego Intela nie warto kupować, to jeszcze myślę, że w przypadku konkretnych zastosowań takich jak ja oczekiwałem od tego laptopa, czyli większy wyświetlacz i tak dalej, no myślę, że to może być gdzieś tam dobre rozwiązanie. Może nie na jakiś taki bardzo długi okres, ale na rok, na dwa można taki komputer jeszcze rozważyć. Czy ja będę zmieniał ten komputer? Na razie nie. Jednakże też nie wykluczam, że być może za dwa lata, czy, czy za jakiś inny okres przerzucę się na, na MacBooka Pro, tylko już po prostu w wersji z procesorami A R M. No i zapewne również będzie to szesnastocalowy model. Podsumowując, w tej cenie ja mogę go polecić nawet w tej podstawowej konfiguracji. Ta maszyna w dalszym ciągu radzi sobie dosyć dobrze. No i ja jestem z niego zadowolony do zadań, do których ja go wykorzystuję. Mogę go z czystym sercem polecić. Montuję tutaj Final Cut Pro, jest to dedykowane oprogramowanie od Apple, tak więc też ono jest no, dosyć dobrze skoordynowane z, z tym systemem i dosyć dobrze to funkcjonuje. Nie testowałem tutaj Premiere Pro czy na przykład DaVinci Resolve, żeby to porównać, ale myślę, że zapewne będzie to wypadało gorzej. Jednakże Lightroom obsługuje tutaj zdjęcia i rawy właśnie z Canona czy też z, z tego aparatu Sony i tutaj działa to naprawdę dosyć płynnie. Ja jestem zadowolony. No i jeżeli szukacie laptopa, który będzie miał dużą przekątną ekranu, będzie miał fenomenalny ekran, fajne głośniki, fajną klawiaturę, będzie się fajnie prezentował i w dalszym ciągu będzie jeszcze nowoczesny, no to myślę, że można zainteresować się właśnie tym MacBookiem Pro. Te ceny już naprawdę adekwatnie pospadały, no i myślę, że może być to rozsądna opcja dla osób, które wiedzą, czego szukają i po prostu Chcą e, konkretnych parametrów, o których mówiłem tutaj w tym odcinku. Ja jestem zadowolony i mogę polecić ten laptop właśnie dla takich osób. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, zachęcam do subskrypcji kanału, a jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chodzi o recenzję tego laptopa, myślę, że ona może się pojawi, jednakże jeszcze nie jestem pewien, kiedy dokładnie, chociaż też myślę, że w tym materiale wyczerpałem praktycznie no, w stu procentach to, co chciałem powiedzieć i co chciałem Wam przekazać. Tak więc nie przedłużam. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.